Cześć, witam Was serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj chciałem Wam pokazać, omówić i opowiedzieć Wam, powiedzieć parę słów może w ten sposób na temat kompatybilności chłodzeń naszego procesora na platformie z socketem AM5, czyli na platformie pod najnowszą generację procesorów Ryzen. Ponieważ zadajecie mi sporo pytań, czy to chłodzenie będzie pasować, czy to chłodzenie będzie pasować, czy to chłodzenie będzie pasować. A producenci deklarowali przed premierą podstawki płyt procesorów, że ich wszystkie chłodzenia będą pasować, a jak się okazuje, pasuje może niecałe 50%. Na czym polega ta sztuczka pasowania lub niepasowania? Dowiecie się z tego odcinka. Zapytacie się, o co tutaj chodzi, bo przecież mocowanie, otwory są takie same jak w platformie AM4. Owszem, są. Nawet te brakety, które dostajemy plastikowe, standardowo dołączane do płyty głównej, przykręcone już do niej, są takie same jak w platformie AM4. Nie chodzi o wysokość, o szerokość, o osadzenie samego procesora, o wzór IHS-u procesora, że jest tak fikuśnie powycinany. Nie, zupełnie o to tutaj nie chodzi. Więc zanim zadacie mi kolejne pytanie mailem, czy to chłodzenie będzie pasowało, czy nie, to oglądnijcie ten odcinek do końca, bo nie będzie długi i będziecie wiedzieli, na co zwracać uwagę i jak sprawdzić, czy chłodzenie, które chcecie kupić, będzie pasowało do tej platformy. Przyjeżdża nas platforma, załóżmy obsadzany procesor, musimy zamontować chłodzenie, które ma jakąś tam ramkę z tyłu, backplate, tak wpinany pod płytę główną, swój, nie jest oparte na mocowaniach fabrycznych platformy, więc odkręcamy sobie te łapki fabryczne, dwa plastiki z jednej i z drugiej strony. Proszę bardzo, jeden, proszę bardzo, drugi. I tak jak było to w przypadku płyt głównych na podstawce AM4, chcemy sobie zdjąć tylny braket, tak, żeby zamocować ten braket od chłodzenia. To jest akurat od Intela, ale to nie ma znaczenia. Chcę Wam uzmysłowić, o co tutaj chodzi. Chcemy sobie zamontować ten braket, więc musimy zdjąć ten fabryczny i co? I się nie da. <laughs> Nie da się go zdjąć, czy da się go zdjąć, ale musielibyśmy odkręcić cztery śruby, które trzymają nam cały zatrzask, uchwyt procesora, czyli cały soket musielibyśmy odkręcić, ten metalowy, przez co procesor nie byłby dociskany do soketu, bo ten zatrzask trzyma się na dodatkowych czterech śrubach do tylnego braketu. Więc jak zdejmiemy braket, to zamek soketu tutaj naokoło nie będzie miał się czego trzymać. A producenci pomyśleli o tym i nie przygotowali brakietów pod możliwość podmiany z tym fabrycznym, który jest w płytach głównych. Więc jest problem.
W przypadku chłodzeń, które mają swój tylny braket. AMD jest świadom tego problemu. Jakiś czas temu gdzieś tam wydało wewnętrzny komunikat, że przygotowują taki dodatkowy braket, który nie wiem, tak naprawdę sami chyba jeszcze nie wiedzą, jak będzie dystrybuowany, czy dodawany będzie do płyt głównych, czy dodawany będzie do procesorów, czy będzie wysyłany na jakieś specjalne zamówienie po okazaniu faktury zakupu płyty głównej pod AM5. Nie wiem. Też tak naprawdę nie wiadomo, czy oni to zrobią w 100% do końca i czy to wydadzą. Więc jak kupujecie, dobieracie chłodzenie do platformy AM5, to zwróćcie uwagę na jedną rzecz, a w zasadzie na dwie, bo dwa typy chłodzenia tutaj pasują. Pierwsze, takie, które wykorzystuje ten metalowy braket od spodu, czyli te cztery wystające punkty mocowania tutaj i do którego tylko i wyłącznie musimy przykręcić kołeczki i na to idzie chłodzenie, na przykład tak jak w przypadku, nie tą stroną, tak jak w przypadku właśnie chłodzenia od Aurusa X360, ono się opiera na tych kołeczkach i pasuje bez żadnego problemu. Wtedy jest problem rozwiązany, nie musimy ruszać tylnego braketu. Albo chłodzenie, moi drodzy, które wykorzystuje te fabrycznie przykręcone łapki, uchwyty do naszego soketu, na przykład chłodzenia AIO bądź też powietrzne, które mają tego typu zapinki. Zapinki, które są przeznaczone właśnie do zamontowania na tych fabrycznych punktach mocowań. No to niewygodnie mi to teraz zrobić, ale to działa. Nie chcę przykręcać za mocno, żeby nie zniszczyć podstawy miedzianej i nie porysować IHS-u procesora. Albo właśnie to, które jest przeznaczone do mocowania na tych fabrycznych brakietach, na tych fabrycznych uchwytach od frontu płyty głównej, bo wszelkie chłodzenia, które muszą wykorzystać swój braket, który musimy przykręcić wymiennie z tym fabrycznym od tyłu płyty głównej, niestety nie będą pasować, dopóki AMD czegoś nie wymyśli. Więc jak to sprawdzić, moi drodzy? Najprościej nie pytać się mnie, bo nie mam niestety czasu na szukanie dla każdego z Was informacji o tym, czy dane chłodzenie będzie pasować, czy nie. A możecie to zrobić sami w 2 minuty dosłownie, szukając informacji w internecie, więc nie lenić się, tylko odpalić przeglądarkę, odpalić wyszukiwarkę i poszukać sobie tych informacji w internecie. Wejdźcie na stronę producenta chłodzenia, które Was interesuje do tej platformy, jakiekolwiek by to nie było. Poszukajcie modelu chłodzenia, który chcecie kupić i sprawdźcie, czy pasuje w tabeli specyfikacji. Chociaż to nie jest najlepszy pomysł, bo czasami, jak Wam powiedziałem, wszyscy się chwalą, że pasuje, a później się okazuje, że nie pasuje. Więc dobrym ruchem będzie pobranie instrukcji obsługi ze strony producenta do tego chłodzenia i sprawdzenie organoleptycznie, jak ono jest instalowane. Czy ma swój braket? Wtedy odpada. Czy wykorzystuje kołki na oryginalnym fabrycznym backplate'cie tego chłodzenia, czy wykorzystuje te górne plastikowe zapinki i wtedy też nie ma problemu. Jest sporo chłodzeń też powietrznych, ja akurat tutaj na przykładzie iOS-u Wam pokazuję, bo było mi najprościej, miałem je pod ręką, ale na przykład z tego co pamiętam Silentium PC, Fera 5, Fortis 5 ma takie mocowania, może nie do 7900, bo to są za słabe chłodzenia. Do tego procesora zdecydowanie polecam AIO, ewentualnie Site Mugen Rev B, Site Mugen 2 Revision B. On też bazuje, z tego co pamiętam, na właśnie tym mocowaniu backplate od chłodzeń AMD. Więc już wiecie, jak sprawdzić we własnym zakresie w 2 minuty w internecie, poszukać sobie tego i uważajcie, jak kupujecie te chłodzenia, bo tak jak mówię, niecałe 50% dostępnych chłodzeń aktualnie na rynku pasuje do tego systemu mocowań. Nie wiem, tak jak Wam też mówiłem, czy AMD wyda jakiś bracket, wyda cokolwiek i w jakiej formie będzie to dystrybuowane, więc zwracajcie na to czujną i baczną uwagę. No, mam nadzieję, że wyczerpałem temat zapytań do mnie a propos tego, czy to, czy tamto chłodzenie będzie pasowało. Teraz wiecie, jak sobie sprawdzić i wiecie, na czym polega problem niepasowania ponad 50% chłodzeń, kulerów, schładzaczy, nie lubię tego słowa, które są dostępne na rynku, a czasami kosztują po kilka stówek, a później się okazuje, że niestety nie zamocujemy tego do AM5, bo tylnego braketu nie można zdjąć. Pod filmem w opisie załączę Wam linki do sklepu Morele.net, do chłodzeń, które wiem, że na pewno pasują. Nie będzie ich dużo, bo tych platform jeszcze nie montowałem jakiejś niezliczonej ilości. To niedawno dopiero pojawiło się w sklepach, a zainteresowanie tą platformą Ryzena jest, powiedzmy, takie sobie, ale oczywiście są osoby, które cenią sobie wydajność, może nie tyle mówiąc o grach, co o pracy półprofesjonalnej albo profesjonalnej, gdzie te Ryzeny z serii 7000 sprawują się naprawdę bardzo, bardzo dobrze i są wydajniejsze od procesorów 12 generacji Intela. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!